Campus na pewno wydoroślał, stał się już taki mężny. Campus na pewno okrzepł, to jest impreza, która ma swoją renomę, gdzie studenci przekazują swoim młodszym kolegom, że warto wracać nad Solinę, bo to miejsce jest po prostu niesamowite.
Jak na razie jest wyśmienicie. Świetna zabawa.
Bardzo fajnie.
Dużo ludzi można poznać, bardzo ciekawych, sympatycznych.
Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba i cieszę się, że tu przyjechałam.
Najmilej zaskoczyła mnie dwudziestoczterogodzinna impreza.
Tak samo jak w zeszłym roku, jest świetnie, naprawdę nie da się tego do niczego innego porównać.
Osiemnasty Campus Akademicki Solina dwa tysiące trzynaście uważam za otwarty!